Szóstego sierpnia Jeruzalem, Księga Życia. Pokora powinna ci najpierw przypominać, że jesteś tylko stworzeniem. Pamiętaj, że to Pan daje ci swą siłę. Jak Piotr uznaj, że i ty jesteś tylko człowiekiem, człowiekiem śmiertelnym, podobnym do wszystkich innych i że im jesteś większy, tym bardziej masz się uniżać, aby znaleźć łaskę u Pana. Bo choć wielka jest Jego potęga, pokorni oddają Mu chwałę. Uznają zatem, iż jesteś słabym stworzeniem przed Bogiem, a dzięki tej bojaźni wejdziesz w Jego tajemnicę. Pokora ma ci następnie przypomnieć, że pozostajesz grzesznikiem, że to dzięki łasce Bożej jesteś tym, kim jesteś. Wiesz dobrze, że żadne dobro nie mieszka w tobie, to jest w twoim ciele, gdyż łatwo przychodzi ci chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Niech pamięć o tej radykalnej niemocy, która sprawia, że szepcze nieustannie: Panie Jezu, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną grzesznym, przepędzi z twego życia wszelki rodzaj pychy. Ono nie przyszedł powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Jedynie przez pokorną skruchę możesz zostać usprawiedliwiony. Nosisz swój skarb w, w glinianym naczyniu, aby dobrze było widać, że owa przeogromna moc pochodzi od Boga, a nie od ciebie. Tak więc z celnikiem i setnikiem z Ewangelii powtarzaj mu nieustannie: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Jezu, miej litość dla mnie grzesznika. Więcej wart jest ten, kto widzi swoje grzechy, niż ten, kto ma swoją modlitwą wskrzeszać umarłych. Ten, kto zna swoją słabość, większy jest od tego, kto widzi aniołów.